Dobry wieczór, nazywam się Byniu Byńkowski, a w dzisiejszym wydaniu Flash Wydarzeń. O wracającym do przestępczej działalności znanego pod pseudonimem Skorpion osobniku odpowiedzialnym m.in. za napad na sklep rowerowy. Okryty różnego rodzaju sławą udziela się w mediach społecznościowych, zyskując rozgłos zgodnie z zasadą nieważne jak, ważne żeby mówili.
Kto tu kurwisko najbardziej naszpącił? Oczywiście Pietruszka. Kurwa aparacik jebany w dupę, liżący dupę prokuraturze, kurwa, psom i kościołowi. Pietruszka pierdolony cw...
Czym Skorpion zajmuje się teraz? Czy jest groźny i należy się go obawiać? Na część z tych pytań Skorpion odpowiedział w amatorskim wywiadzie. A więc ja poproszę o materiał.
Mieszkam na Vespucci Beach. No, większość osób nazywa mnie Skorpion. Mam 24 lata. W sumie urodziłem się w Los Santos. No, oryginalnie to jestem Londynem, przefarbowałem się względem tego, że w sumie wychowuję się z gangsterami, żebym wyglądał tak jak oni. Lubię narkotyki, czy kochać to w sumie nie wiem, ale zawsze od urodzenia miałem dwa wybory. Z jednym na pewno by mi się nie spełniło, chciałem być policjantem. Za dużo przypałów, więc zbytnio by mnie nie przyjęli. A jeśli chodzi o dragi, no to powoli wszystko się układa, no może coś z tego będzie. Posłuchajcie, od tego momentu nasze życie zmieni się o 360 stopni, a nawet kurwa 720.
Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta.
No wiesz, stary,
A un certo punto
nie będę cię walił w chuja.
mi chiama da una parte
Może i nasze zioło nie jest najlepsze. No w sumie to nawet nie jest dobre, ale za to tanie.
per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro,
Pozdrawiam Skorpiona. Skorpion — sztywny git.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa
Ej, pizdo w skórze! Koleżanko, co, obsrałaś się? Chodź się napierdalać! Chodź się napierdalać, kurwa, koleżanko!